Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was na przeglądzie w Pepco. Słuchajcie, jakie przepiękne mam nowości. Przepraszam, że dopiero teraz, ale naprawdę mamy komunię i jestem tak zabiegana, że no po prostu nie mam czasu. Pamiętajcie, jest prawie 9,5 tysiąca subskrypcji, na 10 tysięcy subskrypcji robimy konkursik. 60 zł kosztuje taka dekoracja. Tu mamy prześliczne wianuszki za 20 zł. Zobaczcie, jakie ładne zielone wianuszki. Może ktoś akurat potrzebuje wystroić sobie mieszkanie. To są naprawdę przepiękne. Tu mamy takie rameczki druciane. Teraz z takim listkiem. Były wcześniej z twarzą, teraz mamy z listkiem. I kosztują one 25 zł. 25 zł. Dobra. Przenosimy się dalej i słuchajcie. No po prostu sztos. Prześliczna dekoracja. Zobaczcie, 25 zł. 12 razy 12 razy 40 cm. Ma 40 cm wysokości. Lampion. Przepiękny, naprawdę ekstra. Zobaczcie, jaki śliczny, szklany. Możecie sobie włożyć lampeczki LEDowe, możecie sobie włożyć świeczkę. U nas są 3 sztuki. Dobra, tu Wam jeszcze pokażę również nowość, taki świecznik. Zobaczcie, jaki fajny, taki grubasek, trochę jak ślimak wygląda. Tutaj wrzucacie sobie świeczuszkę i on kosztuje, już Wam mówię, 12 zł. 12 zł świecznik i u nas są w kolorze białym. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne kolory, ale pamiętajcie, będę szukała. Tu mamy prześliczne doniczki. Tu jest jeszcze za 20 zł taki wazon. Może być to po prostu dekoracja, ale jest również wazonem. Jak widzicie, jest taki on delikatnie nakrapiany. I tu już te wszystkie rzeczy widzieliście. Rolety bambusowe, jeżeli chcecie zobaczyć, rolety są również u mnie już na przeglądzie. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Rameczki, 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 wszystkie rameczki, które już były, ale tą Wam jeszcze pokażę. Poczekajcie chwileczkę, zaraz tu ją ściągnę. Zobaczcie, jaka ładna. Nieważne, że trzymam ją do góry nogami, ale okej. <laughs> 10 razy 15 cm za 10 zł do postawienia. Chyba że zrobicie sobie jakąś tam dziurkę i na taki delikatny gwoździk, to będziecie mogli sobie ją powiesić. Przechodzimy dalej. Za 20 zł mamy takie boksy. Takie pudełeczka z taką skórzaną rączką. I jak widzicie, za dwie dyszki mamy ten największy, a tu jeszcze mamy średni i najmniejszy. Już Wam pokazuję. Tu mamy najmniejszy, najmniejszy kosztuje 10 zł, a ten średni jest za 15. Dobra, jest za 15. Jeszcze Wam wyciągnę ten mały, bo te czasami się różnią czymś. Zobaczymy, czy są rączki. Ale rączki są. Dobra, czyli nie różnią się w ogóle, wszystkie są takie same.
Dobra, odkładamy, czyli mamy tutaj 3 sztuki, możecie sobie zakupić. I Wam teraz tak przejadę, bo czasami chcecie, żebym Wam pokazała, co leży na półeczkach. Także tu mamy pudełeczka do składania, kosze, koszyczki. O, te koszyki, które Wam ostatnio pokazywałam, różowy, który dorwałam w końcu różowy. Jest już u mnie też na kanale, ale pokażę Wam jeszcze nowości. Tu mamy, ja się śmieję, że kieliszek w środku stoi, ale to nie kieliszek. Za 12 zł mamy pojemnik na pałeczki do uszu. Jak widzicie, z taką teraz modną bambusową przykrywką, ale możecie sobie również dokupić do płatków. I już Wam pokazuję, możecie zrobić sobie komplecik. A tu mamy do płatków tych kosmetycznych również pojemnik za 15 zł. Dobra, tu mamy również podobne. Ja kiedyś taki miałam, ale powiem Wam szczerze, nie mam pojęcia, gdzie to jest. 7 zł kosztuje. On tak prześlicznie się mieni. Nieważne, <laughs> że widać mnie tam w tym lustrze, nie zauważyłam tego. Dobra, i tą moją drugą brodę. Tu mamy za 8 zł również takie pudełeczko. I zobaczcie, tu już nie ma folii, to tak przepięknie się mieni. I możecie sobie jeszcze dobrać trzecią rzecz, na przykład na jakieś szminki, tusze, łańcuszki, pierścionki, na cokolwiek, taki organizer, mini organizer oczywiście za 10 zł. I tak to wygląda. A ja Wam pokażę, jakie ja sobie kupiłam, a czy dla mojej córki kupiłam ten pojemniczek i ten. I w tym dużym trzymamy płatki kosmetyczne, bo ja kupuję te w Biedronce kwadratowe za 15 zł. Oczywiście jak nie ma, to kupuję okrągłe, ale jakoś wolę tymi dużymi zmywać makijaż. A tu jest mniejszy i w tym mniejszym trzymamy pałeczki do uszu. Pałeczki do uszu i ten pojemniczek kosztuje 12 zł i również ma taki diamencik na górze. Już jak widać mnie w tych lusterkach, to spróbuję Wam tu wyciągnąć. Jak dam radę? O nie. Nie, nie zrobię tego. Nie zrobię tego innym razem. Najpierw, zanim włączę kamerę, to wyciągnę <laughs> i Wam później pokażę te ceny tych lusterek. Dobra, tu mamy również taki ociekacz za 8 zł. Sobie go wieszacie na wannę, czy tam gdzieś na prysznicu. Na prysznicu chyba bardziej. I wrzucacie sobie, nie wiem, gąbkę, możecie sobie włożyć płyny. Wiadomo, że te płyny są zawsze mokre i tam są dziurki, to Wam wszystko ocieknie. A jak jesteśmy już przy kąpaniu, to pokażę Wam takie gąbeczki do Do kąpania za 4 zł, 15 razy 15 razy 15 cm. Macie tutaj różne kolory. Nawet ostatnio gdzieś na TikToku chyba widziałam, jak robią te gąbki. Wiecie, jak to jest proste? Boże, to jak to szybciutko poszło. Migiem. Tu mamy taką na kijku za 6 zł, jakby ktoś miał problem i nie miał kogoś, kto by mógł umyć plecy, to macie taką na kijku. I jak widzicie, bardzo dużo akcesorii do łazienki. Tu mamy kuchenne akcesoria, które Wam już wszystkie pokazywałam. Pamiętajcie, te pojemniki na ciasto są genialne. One mają tam wkład, że można schłodzić ten wkład i wrzucić sobie tam po prostu na dół i te ciasto się nie rozpłynie. Także genialne. I z nowości. Przepiękne nowości, które Wam tu ostatnio pokazywałam, ale widzę, że dziewczyny dostawiły jakieś fajne. To mamy takie kubeczki. Tu mamy dla dziewczynki z jednorożcem. I ten kubeczek kosztuje 15 zł. 15 zł, ale może ktoś by chciał kupić dla chłopca, również 15 zł z taką piłeczką i ze słomką. Co ja tutaj jeszcze widzę? Jeszcze widzę świnkę Peppę. Może ktoś chce kupić dla dzieci na Dzień Dziecka, bo zabawek jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Pokażę Wam za chwilę jeszcze baseny dla dzieci za 50 zł. Taka bardzo przemiła w dotyku świnka Peppa. Tu ma takie nuny i łogonek. O ja, jest jeszcze pan Pepa. Nie wiem, jak oni się nazywają, ale dobra, niech ona będzie. Niech to będzie pani Pepa i pan Pepa. Dobra, możecie sobie kupić albo pana, albo... O, stój pani. Siedź na tej półce, nie spadaj mi tutaj. Możecie kupić jedną, albo drugą, albo jedną i drugą. Zobaczcie, ile tam ich leży. I genialna torba. Sama zastanawiałam się, czy sobie nie wziąć. Zobaczcie, jaka ładna. Tu macie jeszcze dodatkową kieszonkę i trochę tak Wam będę to chaotycznie pokazywać, ale ciężko mi, bo jest naprawdę ogromna. Zobaczcie, tu możecie sobie sczepić, tak, te dwie rączki. I już Wam odpinam. Zobaczymy w środku. Zobaczymy w środku. Poczekajcie, dajcie mi chwilę, bo to naprawdę jest trudne jedną ręką. No idź, żeż ty. Tu muszę swoim kobietkom i może mężczyznom pokazać, jak tu wygląda. Zobaczcie, tu jest taka przegródka. Czekajcie, bo to ciężko. I tu jest jeszcze taka duża, ale super. Naprawdę bardzo pojemna. I słuchajcie, jeszcze Wam coś pokażę. Co ja zapięłam, bo tu mamy jeszcze paseczek. Dobra, paseczek się odpina, taki dłuższy, możecie sobie tak na ramię wziąć. Tutaj jakiś telefon, portmonetkę, cokolwiek, blisko. Ale zerknijcie na to, ona na dole się jeszcze odpina, ten cały srebrny 30,6 litra, więc ona jest naprawdę duża. Ten cały, nie srebrny, co ja mówię srebrny, skórzany dół się odpina, tam możecie również napakować. Kosztuje 80 zł i chyba, ja wiem, że może to nie jest dużo, ale jakoś tak mnie dzisiaj akurat odrzuciło. Jak nie będzie, to będę żałowała, że nie kupiłam, więc naprawdę polecam, bo są świetne. 17 zł taka torebka.
Taka torebeczka, jak widzicie, na paseczku. Na paseczku i czekajcie, dam radę? Ok, dałam radę, pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Tak wygląda w środku. Zamykamy i powiesimy. Dobra, tutaj wiszą, jest jeszcze inny odcień, czyli jest jasna i ciemna. Jasna i ciemna. I tak wygląda, jak ona sobie tutaj wisi. I buteleczek, bardzo dużo tych takich travelowych, teraz wyjazdowych rzeczy w Pepco jest bardzo, bardzo dużo. Sama się muszę porozglądać, bo moje chłopaki jadą na obóz piłkarski, więc będę musiała im zakupić trochę rzeczy. W końcu się cieszą, że walizkę wypróbują, bo w tamtym roku kupiliśmy, mieliśmy jechać na wakacje. Jakoś nam nie wypaliło i kupiliśmy walizki wszystkim i nie mieli gdzie ich używać. 60 zł kosztuje taki basenik dla dzieciaczków, takich mniejszych. Tu mamy za 40 zł, 160 na 105 cm, to jest chyba materac. Co my tutaj jeszcze mamy? Tu mamy za 30 zł taki mały basenik dla dzieciaczków, 100 razy 22 cm. Tu mamy różowy za 12 zł dla takiego naprawdę maniuniego dzidziusia, 65 na 20 cm. Widziałam, że ludzie biorą też dla zwierzątek. I tu mamy dla chłopców. Pieski czasami lubią się kąpać w takich basenach. Patrzcie, ile jest zabawek, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dobra, co tu jeszcze mogę Wam pokazać? Takie balony za 10 zł. Tam się chyba wodą napełnia. No i jak tutaj już jesteśmy, to pokażę Wam lampeczki również za 8 zł do ogrodu. No i to już jest koniec, aż mi tchu zabrakło. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Przepraszam, że tak późno. Mam nadzieję, że będziecie to udostępniały, lajkowały, komentowały. Czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.